Słyszeliście? Wygraliśmy! Mamy dwa weta!
Całością zwycięża, lecz te, co sama niezdobytym wałem, przeciwne losy całością zwycięża.
Sukces, ale połowiczny. Brakuje jeszcze weta pod jedną ustawą. Myślę, że protestujący tutaj, którzy przyszli dzisiaj, pokazują, że oczekują jeszcze jednego weta od pana prezydenta.
Z jednej strony pan prezydent to jest absolutnie niezależny urząd, który ma prawo do tego, żeby swoje opinie w ten sposób w postaci weta wyrażać. Z drugiej strony, proszę państwa, nie mamy wątpliwości jako Prawo i Sprawiedliwość, że Polacy chcą zmiany obecnej sytuacji. Pan prezydent postępuje według swojego uznania i ma do tego pełne prawo. Mało tego, on z tego prawa do weta skorzystał, w pełni go argumentując, według pana prezydenta. My się możemy z wieloma wątkami nie zgadzać. Ja jestem zdania, że ta ustawa była, choć możliwe, że były tam jakieś błędy, chociaż okazuje się, że nie te, które przypisywała od rana prasa, to były tak zwane fake newsy.
Organizowaliśmy wcześniej manifestacje z różnych powodów, oczywiście politycznych, i przychodziła garstka ludzi. Nawet ostatnia manifestacja, która zapoczątkowała te nasze teraz liczne już manifestacje, była nieliczna, było nas około 50, może 70 osób. To było z 10 dni temu.
Robi wrażenie również ilość tych miast i miasteczek w całej Polsce, w których te manifestacje się odbywają, więc z jednej strony oczywiście jak widzimy te zdjęcia piękne z drona tych wielu tysięcy, to robi wrażenie, ale jeżeli zobaczymy listę tych miast, miejscowości, no to jest ich naprawdę kilka, ponad 100 Także warto, żeby na tej liście był Kędzierzyn-Koźle. Myślę, że również w naszym mieście jest to jakiś efekt, ponieważ po 200 osób się nas tutaj gromadzi. Jak przechodzimy tutaj przez Koźle ze świecami, to moim zdaniem jest to dość efektowny widok. No, senne na co dzień Koźle, no, rzadko widzi taki tłum.
200 uczestników manifestacji to znaczy, że około 1000-2000 ludzi jest bezpośrednio zaangażowanych w protesty, ponieważ są to przedstawiciele rodzin, przedstawiciele zakładów pracy, przedstawiciele partii, przedstawiciele organizacji społecznych.
Inicjatywa, jeśli chodzi o początek tego ruchu obywatelskiego aktualnego, dała młodzież z partii Razem. Trzyosobowe koło, ale młodzi ludzie, którzy chcą coś zmieniać. Spotkaliśmy się i postanowiliśmy zrobić coś wspólnie. My jako KOD.
Nasze manifestacje, czy manifestacje KOD-u, które organizuje KOD, Partia Razem, Platforma Obywatelska, Nowoczesna, no to są bardzo różne siły, które zgodnie tutaj w naszym mieście współpracują i działają na rzecz demokracji. To są spotkania oczywiście w Chemiku w ramach rozmowy suwerena z wieloma gośćmi i te spotkania będą kontynuowane. To były protesty w ramach Czarnego Marszu, to były protesty pod biurem senatora Peczkisa, także trochę tych działań, myślę, jest i będą kolejne.
Ja myślę, że bardzo dużo ludzi przyszło dlatego właśnie, że były te manifestacje organizowane przez osoby niezwiązane z partiami politycznymi. Myśmy też tutaj z chęcią przyszli, dlatego że nie konkurowaliśmy z nikim o głosy mieszkańców, tylko protestowaliśmy w wiadomym celu, prawda?
Po co pani przychodzi z córką? Nie lepiej, żeby dziecko wieczorynki oglądało o tej porze?
Myślę, że może lepiej, ale powinna się od małego uczyć demokracji, powinna się uczyć, co to jest wolność i jak powinno się żyć w wolnym kraju.
Czy Ola, czy ty już wiesz w ogóle, po co tutaj przychodzisz? No, po co?
Po to, żeby krzyczałam.
Aha, krzyczałaś. I możesz tutaj legalnie, oficjalnie krzyczeć i nikt ci nie będzie zwracać na to uwagi. A co krzyczałaś?
Wolność, równość, demokracja.
Te problemy, z którymi Polacy przychodzą do biura, również do naszego biura, problemy prawne, bardzo często rozbijają się o kolejne stopnie sądów, w których naprawdę ewidentnie widać, że coś było nie tak, że coś nie zagrało, że gdzieś tutaj ten czynnik ludzki był zbyt decydujący i był przekonany, że nad nim nikt nigdy nie zapanuje. Tutaj w Kędzierzynie-Koźlu szczęśliwie tych spraw tyle nie ma, ale już w obszarze działalności w Głubczycach, to powiem Państwu, są takie sprawy. To są sprawy, w których widać, że sąd nie działa do końca tak, jak powinien, że organy ścigania. I to w związku z tym jesteśmy przekonani, że te zmiany są potrzebne.
Wtedy weta! Wtedy weta!
Chcemy weta! Chcemy weta!
My nie jesteśmy przeciwko reformom sądownictwa. Wręcz przeciwnie, uważamy, że reformę trzeba wykonać, ale reformę, a nie deformę.
To takie modne teraz pojęcie, ta deforma, a tak naprawdę co wam przeszkadzało? No przecież starają się, próbują ci posłowie, senatorowie, po nocach siedzą uchwalając. Czy to źle?
Złym jest to, że pan Ziobro ma mieć władzę nad wszystkim. Jako prokurator generalny ma mieć władzę nad każdym sądem, nad każdym sędzią, nad każdym adwokatem i prokuratorem. Tak nie powinno być.
Jeżeli tę ustawę podpisze, a na to się niestety zanosi, no to sprawa będzie stracona, ale rzeczywiście uważamy, że ta trzecia ustawa jest równie szkodliwa jak dwie pierwsze, bo pozwoli wpływać na te tutaj nasze sądy rejonowe i wymieniać prezesów sądów, prezesów wydziałów. No teraz nie wiem, czy to słychać, ale tutaj tłum gromko mówi, że chce przyjść, chce dalej protestować, więc no ten zapał w narodzie naszym, w naszych mieszkańcach jest i będziemy dalej protestować.
Połowiczny sukces, no ale zawsze coś. Natomiast no, będziemy dalej uczestniczyć w tych marszach, w spacerach i dopóki się to jakoś nie zmieni, nie wiem jak długo, zobaczymy, czas pokaże, Warszawa cały czas protestuje, mój syn codziennie tam jest na manifestacjach. Także myślę, że to jeszcze potrwa.
Przed tygodniem nie było szans na cokolwiek. Także to, co się wydarzyło w Polsce, siła tłumu, naród, który wyległ tak masowo na ulicę, pokazuje, że jest wszystko możliwe.